Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Dramat Bachledy-Curuś. Ojciec jej dziecka trafi na terapii. Colin Farrell kilka lat temu postanowił ujarzmić swoje demony. Aktor był uzależniony od alkoholu, narkotyków oraz środków przeciwbólowych, ale dzięki specjalistom udało mu się wygrać z babociami. Teraz jednak media donoszą, Colin Farrell po raz kolejny zdecydował się uda na terapii. Co się dzieje z byłym ukochanym Alicji Bachledy-Curuś? Colin Farrell to znany hollywoodzki przystojniak, który ma na swoim koncie wiele romansów. W Polsce głośno było o jego związku z Alicją Bachledy-Curuś. Piękna aktorka pozna go podczas pracy na planie filmu Ondine. Owocem tego romansu jest syn, Henry Tadeusz. Alicja Bachleda-Curuś i Colin Farrell nie są kreska razem, to dla dobra dziecka staraj się i utrzymywa poprawne stosunki. Teraz jednak nad aktorem zawisły czarne chmury. Jak donosi Daily Mail, pono aktor dobrowolnie zgłosił się na terapii do kliniki Meadows w Wickenburgu w Arizonie. Do tej pory leczy basi tam m.in. Selena Gomez czy Tiger Woods. Podobno Colin Farrell nie był ostatnio w najlepszej formie. Aktor miał stany depresyjne. Doszło do tego, zaczęły basi powrotu do dawnych baboci. Przypomnijmy, w przeszłości Colin Farrell leczy psiu kreska z uzależnienia od narkotyków, alkoholu i środków przeciwbólowych. Aktor w jednym z wywiadów przyznał, gdyby nie pomoc, jak otrzyma pod specjalistów, dzi mógłby U kreska nie kreska Y. Po takich doświadczeniach nic dziwnego, tym razem woli dmucha na zimne i na terapii, zanim dojdzie do najgorszego.
Ciekawe, co na to Alicja Bachleda-Curuś? Czy martwi się o byłego partnera?